Halo, halo widzowie. Witam wszystkich. A, lecimy! Na bazę. O krzyż, ty szlak. Gdzie wychodzimy?
Dzień dobry.
No, a witam, witam.
Proszę tutaj nie przychodzić, bo to są problemy ciężkie.
Okej, rozumiem. Przekaz. Kurde, serio nie oszczędziłeś mi żadnego villagera.
Ciężkie są problemy.
Ja pierdzielę.
Ja... Dobra, nie myślałem, że ginę, ty.
Jeszcze mi łóżka ukradł.
Nie ukradłem ci. Gdzieś tam leżą.
Właśnie nie ma, znikło.
To może poznika. Ale tylko tam cztery zniszczyłem. Trzy.
Hmm. Dobra, szybko.
Głowa jaskiniowego pająka to może być warte zawzięcia tego. Tylko że nie... Kurde no. No ty, czy ty musisz? Gościu malinowy? Nie. Dobra, ciur za to drewno. No weź spokój.
Czemu ty mi cały dom rozkopałeś?
To nie, bo myślałem, że coś tam ukryłeś. Ale to tam jakąś dziurę zrobiłem jedną.
Moja głowa!
Jaka głowa?
Golema.
To moja głowa.
Nie, to była moja.
No to ja sobie, ale ty i tak mi zabrałeś moją, więc ja sobie odzyskałem.
Jezusie, wszystko poszło się teraz.
Trzeba było nie zaczynać.
Spokojnie, spokojnie.
Jak chcesz, to możemy się jakoś dogadać. Jeszcze mam te twoje itemki niektóre.
No jakie niby?
Nie wiem. Nie wiem, co ci zabrałem, znowu drewno.
Nie ma wszystkiego, czego mam w ekwipunku. Kurde, kości! Tego nie wziąłem.
A ja ci zabrałem kości?
No.
A, to ja ci wyrzuciłem tam. To może już znikły.
Super.
<laughs> A to masz streama?
No. Zobaczyłem, że ty robisz, to od razu odpaliłem. Tylko czas muszę sobie ustawić. Tylko myślałem, że jesteś u mnie w bazie jeszcze. Bo ostatnio streama ci wywaliło, to myślałem, że w bazie.
No jestem obok.
Podjął się rekordu świata salt w tył w
Nie, ale mordo mi się to włączył. Dobra, to mu i czas.
Ale tu nic nie ma? Jakiś scam to jest, nie? Ostry. O, tu jeszcze coś. Ja pierdzielę. Czy tu coś jest? A nie, tu byłem, tak? Tu byłem.
Tu mnie nie było.
A gdzie ty jesteś?
A ty myślisz, że ja ci powiem takie rzeczy?
Spoko.
No to nie możesz zobaczyć na streama.
A wiem. Ale ty patrzyłeś, gdzie wylogowałem się.
Ale to jak ty już nie robiłeś streama.
Aha, czyli powtórki można?
Tak.
A, okej.
Tak zróbmy. Tak. Ty w ogóle jak tam twój jeden koksik?
Dobrze. <laughs> Mam go w ekwipunku, nie przemyślałeś tego?
Nie wiem, ale ja mam dwa już. Kurde, no co tu się dzieje, ty? I co, za co ja mam to wziąć? Za to? W ogóle co tam jest na tej siekierce? Weź.
O kurde!
O, ale mam kopię teraz.
O kurde, on mnie goni. Ała!
Myślałem, że tu mi z wody zabudowałeś, już, już uciekałem z niej. Co tam?
Idź stąd, proszę.
A to było trzeba tu przychodzić?
Ja pierdzie.
<laughs> Ja pierdzielę, prawie spadłem. Ktoś tutaj ewidentnie chce w taki drobny wpierdziel chyba.
Ty tu, ty mnie gonisz! Idź stąd, diable! Idź stąd! Wiesz, ile ja te itemy zbierałem? Mam najlepszą siekierkę przy sobie, nie mam Ender Chesta jeszcze. No idź stąd, proszę, zostaw mnie, no. Ja mam lagi, no nie! Idź ode mnie.
Chodź tu.
Dobra.
Chodź tu. No weź chodź tu, co?
Chciałbyś?
Chodź tu, podejdź tu.
Po co ty mnie gonisz? Aha, jeszcze to masz cwanek. <laughs> No trafiaj se mnie, no.
Ty masz łódki?
Co?
Ty łódki nie masz. Ty nie masz łódki. No co ty próbujesz? Co się stało? Od kiedy tak działa?
To było akurat dobre, musisz mi przyznać.
Kurde, nie mam nic do trapowania przy sobie. Ciebie nie pokonam w tym netherite'owym secie.
Chodź tu. No chodź tu, no. Co będziesz tam chłopie szedł i co? Kurde.
Jak tam?
No fajnie, nie?
<laughs>
A co? A może pójdę ci pozabijać jednych tych wieśniaków.
Kurde. Dogadajmy się, ej.
Jak?
Co mi chce, masz za... Co chcesz? No chodź, dogadajmy się. Ej, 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 dogadajmy się.
No przecież chłopie stoję.
No to stój, no. Dogadajmy się.
No jak?
No co, co byś chciał za to, żeby o, opuścić moją wioskę i ją zostawić w spokoju?
Co mi możesz zaoferować?
Chleb. Czekaj, muzykę zmienię. Na bardziej dynamiczną. Dobra, jest. No co mi możesz zaoferować? Mianek.
To ty mi możesz zaproponować, ty mi możesz coś zaproponować.
Eee, no nie wiem, co ci mogę zaproponować, no. Możesz sobie zwiedzić tą strukturę.
Zresztą zwiedziłem chyba całą.
Aha.
To była ostatnia chyba skrzynka.
No, zostaw moją wioskę i poszło won.
Pójdziesz paszową?
Nie.
No to coś, no nie wiem, ja nic nie mam, no. Będę ci mógł dać stary dostęp do tego, do ekspiarki w endzie, jak zrobię. Co na to?
Nie.
No to nie wiem, no co ci mogę dać, no. Villagerów?
<laughs> I co ja mam z nimi zrobić?
Ja chcę tylko, żebyś mi drewno oddał.
Drewno za koks.
Dobra. Ale też z wioskę zostawiasz?
Mhm.
To gdzie się możemy wytradować? Tutaj?
A gdzie chcesz indziej?
To kto pierwszy?
Rzucasz tu koks, a ja tu drewno. <laughs> Zaklęte złote jabłko. Rzucasz to, a ja tu drewno.
A mogą być dwa zwykłe?
Uh-uh.
Czekaj chwilę, zaraz przyjdę. No i co żeś zrobił? Zepsułeś.
O, zepsułem, no.
Dziadzie. Nie wchodzić! No mówię, nie wchodzić, kurde.
O kurde.
Paszło won!
Dostawa. Świeża dostawa.
Paszło won!
Dobra, to ci zabrałem jeszcze masz. Oddaję ci płytę. Co ci jeszcze mogę oddać?
A była miałem inną.
Nie, to miałeś. A nie, to miałeś. A, to ta jest moja. Gdzie ona jest, ty? Dawaj ją.
Tu, w skrzynce jest na dole.
A ja tam u góry ci oddałem tą z netheru.
O, dobra. A, e, książkę mi zabrałeś, Feather Falling!
Gdzie?
Tu była Feather Falling książka.
Nie mam.
No jak to? Była. Nagle znikła?
No nie mam. O, ochrona cztery.
Sama z siebie?
No.
No.
Ewidentnie.
<laughs> Odda.
Co, idziesz co stąd już?
Nie, jeszcze mój koks. Za drewno.
No nie mam. Mogę dać ci dwa T?
No dobra.
No i git.
Chociaż...
A!
No.
Jeszcze oddałbyś mi te lekterny?
Koks.
A lekterny?
Koks za lekterny i drewno.
Dwa złote jabłka za lekterny.
No.
Jeszcze z tym drewnem.
Koks za lekterny i drewno.
No. Proszę.
Mogę ci jeszcze w gratisie dorzucić kilka biblioteczek.
Ja pierdzie.
Ewentualnie plastry miodu.
Aha, no i co mi z tego?
Mogę ci ewentualnie dorzucić głowę Iron Golema.
A dwa złote jabłka?
Nie, za koksa. <laughs>
Nie mam! Ja cię wkręcałem!
O, masz! Tak, tak.
No to co zobacz na streamie każdym. Ja zacząłem wkręcać wtedy, kiedy ten grób ten. Ku- Ile? Żartowałem! Żartowałem! Ile? Ile? Ile?
Ile?
Cztery serca! Nie, dobra, ja się jednak z sobą nie klepię. A ile ja ci zadałem?
Nie wiem, mam pełne życie, a nie zjadłem.
Aha. Super. No idź pan.
To dwa złote jabłka za drewno.
A za lekterny?
No, może być.
Kur... <laughs> No nie. Ej, było więcej!
<laughs> Nie mam więcej, nie wiem, gdzieś zgubiłem. Może leżą gdzieś tam w tej tej.
Aha. Super.
<laughs> O kurde, a znasz kartę mojej wioski?
Tak, znam. A co?
To weź mi podaj.
<laughs> Co za debil. To możemy się przejść razem, bo i tak tam miałem iść.
A to nie.
To papa. Pa. Co ty tu robisz jeszcze? Paszo won.
No czekaj. <gasps> Creeper. Nie wybuchł.
No. <laughs> Ja muszę i tak to naprawić.
Pa.
A, papa.
O, o kurde. Ja tak, żeś ten portal zabudował, nie? W ogóle nie wiadomo, o co chodzi. W ogóle nie, nie widać było, że tam coś jest, nie?
No tak, ale stary, patrzyłeś tam, patrzyłem powtórkę, jak to się dostałeś. I patrzyłeś, stary, szukałeś i rozkopałeś i... O, a tu jest.
No bo, <laughs> nie no, bo ja od razu widziałem, tylko mówię, ale chłop zrobił, nie? Na pewno tu nic nie ma. Dobra, chodź.
Dobra, ja muszę kończyć jednak streama. W sumie dołączyłem, żeby tylko ty się poszedł.
Dlatego jestem cały czas przy twojej bazie, nie?
Nie no, był content, był content. Siema, widzowie.